Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię i bezwzględny ich strach. Ciężko ojczyznę wspominać w pustyni, mieliśmy jakoś zapewniony byt. Choć czasem patrol mijał przy świątyni, zawsze się modlić mógł pobożny Żyd.
Jest to wydarzenie po prostu no, nietypowe tutaj na Opolszczyźnie, że przy takim dużym udziale warsztatów terapii zajęciowej, uczestników tych warsztatów, że tak zostali dobrze przygotowani i muzycznie, i wokalnie, że cały po prostu zespół, wszyscy uczestnicy potrafili włączyć się w to piękne wydarzenie poświęcone no, Bożemu Narodzeniu i tej miłości, która przyszła na świat, by nas odkupić i zbawić.
Jeśli po tobie żyć i tym razem będą żyć wiecznie. Przyjdzie świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsca przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Po raz trzeci w tym roku mam zaszczyt przygotować warsztat terapii zajęciowej przy pomocy e, braci z konwentu Ojców Bonifratrów. E, ten właśnie koncert e, pastorałek i kolęd. Zaprosiliśmy w tym roku szersze grono, żebyśmy mogli przekazać ten znak miłości e, i tej Bożej, Bożej pokory, Bożej łaski, abyśmy mogli się tym dzielić. Przede wszystkim różnych innych wokalistów. Teraz cała impreza przeniosła się tutaj do naszego ogrodu, gdzie oczywiście otoczeni jesteśmy żywym zwierzyńcem. To też jest bardzo ważne, ponieważ yy, może niektórzy nie pamiętają, ale kiedyś Bonifratrzy słynęli z tego, że posiadali żywy zwierzyniec, yy, mieli swoją żywą szopkę i co rok kultywowali tą piękną tradycję.
Lulajże Jezuniu, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj.
Myślę, że w tym roku troszkę zróżnicowaliśmy te kolendy z poprzedniego roku, tak samo jeżeli chodzi o wokalistów, bo zaangażowałem osoby, które w zeszłym roku w ogóle nie śpiewały. Przygotowałem też kilku nowych uczestników, którzy na warsztatach są dopiero od tego roku. Wykazali się no, dobrym poczuciem rytmu, melodyjnością i dlatego też chciałem ich, e, chciałem ich po prostu przedstawić e, mieszkańcom Prudnika właśnie na tym koncercie.
Powróćmy twarzy was na powitanie dnia. Znów milczeniem serc regułą będzie
Bar.